But if I lay down and I play dead and I stay dead.
Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i dzisiaj Wam opowiem o tym, jak przestałam się odchudzać i nagle schudłam. Jak to się stało? Słuchajcie, ja od jakiegoś 15 roku życia zaczęłam się interesować różnego typu dietami, no i oczywiście zasadami, które wyczytałam w jakichś gazetkach, w jakichś vitalia.pl, to jest portal, na którym w ogóle spędziłam chyba 3 lata swojego życia, na liczeniu kalorii, na jedzeniu posiłków co 3 godziny, na ograniczaniu owoców wieczorem, spożywanie, nie wiem, jakichś produktów węglowodanowych czy tam białkowych tylko z rana. Generalnie chodzi o to, że było mnóstwo zasad, którymi ja się kierowałam i przez to, że ja myślałam cały czas o tych zasadach i o tych błędach, których czasem nie wolno popełnić, bo po prostu masakra, to przez to myślałam cały czas o jedzeniu. A jeżeli cały czas myślisz o jedzeniu, to jedzenie staje się Twoim życiem. A jeżeli Twoje jedzenie staje się Twoim życiem i nad Tobą panuje, no to niestety zaczynasz wpadać w jakieś dziwne schematy, zaburzenia odżywiania, objadanie się albo wręcz ograniczanie jedzenia. No i ja miałam taki etap w swoim życiu, że niestety wpadłam w taki wir odchudzania. Ważyłam 10 kilo mniej niż teraz, także możecie sobie mniej więcej wyobrazić, że no nie wyglądało to dobrze. Przez to też straciłam, można powiedzieć, jakieś takie fajne lata swojego życia, bo 3-4 lata były tak naprawdę wyjęte z mojego życia i wiele osób mi mówiło, że w tym czasie niestety byłam mało uśmiechnięta, co wtedy odbierałam jako atak oczywiście. Moi rodzice się bardzo też o mnie martwili. Wtedy nie miałam chłopaka, chyba nie, bo oczywiście nie miałam czasu na to, żeby myśleć o jakimś chłopaku. Bo przecież gdzie ja muszę zjeść posiłek za 3 godziny, nie? Wtedy też, pamiętam, grałam w siatkówkę i do tej pory mam takie wspomnienie, że jestem na boisku do siatkówki i robi mi się tak ciemno przed oczami. Bardzo też wtedy intensywnie myślałam o jedzeniu i bałam się, że jak za te 30 minut nie zjem jakiegoś posiłku, to się stanie coś złego, że po prostu, wiecie, że zaraz się przewrócę. No i z jednej strony bardzo jakby kontrolowałam te ilości, a z drugiej strony traciłam kontrolę jakby nad innymi aspektami mojego życia. I nie wiem, czy to też nie wynika z tego, że ja sobie bardzo kiedyś narzucałam takie duże wymagania też względem nauki albo tego, jak właściwie muszę wyglądać. Nie chcę też mówić, żeby ktoś z rodziny się bardzo do tego przyczyniał, bo oczywiście tutaj nie chodzi o to, żeby teraz obwiniać cały świat za nasze nieszczęścia. No w każdym razie to jedzenie po prostu zapanowało nad moim życiem, no i gdzieś tam wpadłam w taki wir odchudzania. No źle wspominam ten czas. W każdym razie, <laughs> kurde, chciałam powiedzieć o tym, jak schudłam ostatnio te 4 kilo, a zaczęłam się teraz, widzicie, zagłębiać w te moje schematy, w które kiedyś wpadłam, ale wydaje mi się, że to też może być dla Was ciekawe, bo wiem, że wiele osób niestety zmaga się z takimi zaburzeniami odżywiania.
Ja na szczęście mogę powiedzieć, że dopiero kiedy urodziłam dziecko, chyba przestałam aż tak bardzo przejmować się tym, jak wyglądam. I wbrew pozorom, dopiero teraz, kiedy zaczęłam traktować jedzenie jak coś, czego po prostu potrzebuję, żeby mieć energię w ciągu dnia, to teraz dopiero tak naprawdę zaczęłam wyglądać najlepiej. Schudłam, moja skóra zaczęła lepiej wyglądać. I ja psychicznie też się zaczęłam dużo lepiej czuć. Po prostu przestałam się sugerować różnego typu zasadami, które stosowałam. No i taką pierwszą rzeczą, która mi pomogła jakby odzyskać swoje ciało, które wygląda tak jak teraz, bo wydaje mi się, że to, jak wygląda ono teraz, to po prostu jest waga, w której mój organizm najlepiej funkcjonuje. Nie wiem, nie jem 5 posiłków dziennie, bo nie mam na to czasu. Jem około 3 posiłków dziennie i jem tylko wtedy, kiedy jestem głodna. Jeżeli nie jestem głodna, to nie jem. Jeżeli jestem głodna, to idę sobie coś zrobić do jedzenia i nie liczę w tym momencie żadnych kalorii, nie myślę o tym, czy są to owoce po godzinie 16, czy jest to, nie wiem, twarożek o godzinie 8. Po prostu jem to, na co mam ochotę. Zaczęłam słuchać swojego organizmu, zaczęłam dopuszczać go do głosu, ale też przestałam się tak bardzo skupiać na tym, czy to, co jem, jest dla mnie dobre. Jeżeli ogólnie też jest tak, że no ja się dosyć zdrowo odżywiam. To nie jest tak, że ja sobie wchodzę do sklepu i wiecie, kupuję batoniki. Jeżeli chodzi o słodycze, to w moim domu nie ma słodyczy. Ja jestem przyzwyczajona do tego, że jak idę na zakupy, to nie kupuję sobie jakichś chipsów, jakichś batoników, bo ja wtedy <laughs> wiem, że niestety to będzie mnie kusić w domu. Także jeżeli macie z tym problem, to po prostu tego nie kupujcie. No, może to się wydawać dla mnie proste, dla kogoś może nie. W każdym razie, no, jak coś już mamy w domu w szufladzie, no to jest większe prawdopodobieństwo, że po to sięgniemy, niż jak tego nie mamy. No i raczej nie będziemy specjalnie jechać do sklepu, żeby to kupić. Także ja przestałam po prostu jeść bardzo często i na godziny. Zresztą mam wrażenie też, że mój organizm lepiej się czuje wtedy, kiedy się naje i nie wiem, mam przez te 4-5 godzin spokój i dopiero wtedy, kiedy zgłodnieję, zaczynam jeść. A jeżeli my tak sobie dziubiemy co 2, co 3 godziny, to mam wrażenie, że nawet nie mam wrażenia, no jestem tego świadoma, że ten cukier cały czas nam skacze. Cały czas też ten nasz organizm czuje, że coś tam mieli. Tutaj też przechodzę do kolejnej rzeczy. Zaczęłam lepiej się wysypiać w momencie, kiedy no też nie jem tak późno. I tutaj ta zasada niejedzenia po godzinie 18 może się wydawać dla niektórych głupia, ale w moim przypadku się to sprawdza, bo ja na przykład chodzę spać od godziny 22 i czuję wtedy, że mój organizm już sobie poradził z tym jedzeniem, które ma w sobie i tam nie musi mielić tego przez całą noc. Dzięki temu też lepiej się wysypiam. Kolejna rzecz. Jeżeli zmagacie się z zaburzeniami odżywiania, to pewnie znacie to uczucie, że boicie się głodu, wbrew pozorom.
Bo to jest takie poczucie utraty kontroli. W ogóle kiedyś też tak się mówiło, że jak już czujesz się głodny, to znaczy, że metabolizm zwalnia i tak dalej. I ja kiedyś też słuchałam się tego. A prawda jest taka, że jeżeli czujesz się głodna, to znaczy, że Twój organizm już zaczyna zachodzić jakiś tam proces fagocytozy i pozbywamy się tak naprawdę toksyn z naszego organizmu. I ja się też przestałam po prostu bać głodu. Jestem głodna, okej, nic mi się nie stanie. Nasz gatunek jakby był tak zaprogramowany, że jak byłeś głodny, to szedłeś na polowanie. Właściwie no, już wcześniej szedłeś na polowanie, <laughs> nie jak już byłeś głodny. Ale no, nic złego się w tym organizmie naszym nie dzieje. Ja przestałam się panicznie bać głodu. Dlatego też jak się kładę o godzinie 22 i czuję, że trochę mnie się w żołądku, to nie lecę zaraz, wiecie, do lodówki. O Boże, muszę coś szybko zjeść, bo zaraz metabolizm mi zwolni i w ogóle teraz to na pewno nie schudnę. Po prostu mam przygotowaną wodę przy łóżku. Jak jestem głodna, a już nie chcę po prostu jeść, bo wiem, że w nocy będę mielić to jedzenie i będę gorzej spać, no to piję sobie wodę i idę spać. Wyjątkiem jest tutaj okres ciąży. Pamiętam, że jak byłam w ciąży i byłam głodna, to musiałam coś zjeść, bo po prostu od razu mi było niedobrze, więc to jest wyjątek od reguły. Kolejna rzecz, którą robię, to oczywiście picie dużej ilości wody. Jeżeli macie z tym problem, to znajdźcie sobie taką wodę, która Wam smakuje. Są wody niegazowane, które mi totalnie nie smakują. To są szczególnie te źródlane, które podaję swojemu dziecku. One są dla mnie obrzydliwe. Jeżeli chcecie pić więcej wody, to nie sugerujcie się tym, czy ta woda jest gazowana, niegazowana, to nie ma sensu. Ja Wam mogę z mojego doświadczenia powiedzieć, że <laughs> najlepiej wchodzą wody gazowane, na przykład muszynianka albo cechini muszyna. I jeżeli chcecie, żeby ta woda miała jakiś tam smak, no to możecie sobie oczywiście dodać cytryny czy jakiejś mięty. I ja Wam też polecam w ogóle zawsze sobie do wody dodawać szczyptę soli. Wbrew pozorom to nie będzie tak, że ta woda, ta sól zatrzyma się w Waszym organizmie, ale sól, na przykład kłodawska albo himalajska, ma w sobie bardzo dużo takich no, niezbędnych dla naszego organizmu mikroelementów, których nam często brakuje. Lub po prostu wody, które wybieramy, no, są słabe pod względem tych mikroelementów, więc wtedy szczypta takiej soli na szklankę i oczywiście ta woda też zyskuje na smaku, jeżeli oczywiście taką wodę lubicie. Picie dużej ilości jakichś herbat, pokrzywa, mięta, melisa. Melisę polecam. To jest w ogóle, <laughs> melisa to jest napar mojego początku macierzyństwa, bo ja byłam bardzo zestresowana, nerwowa, więc piłam bardzo dużo melisy, żeby się uspokoić. No i dzięki temu też dostarczałam sobie płynów. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Co mi pomogło schudnąć? No kurde, i właśnie chciałam Wam podać jakieś takie wskazówki, ale tak naprawdę chyba najbardziej mi pomogło to, że mam inne zajęcie, że nie mam czasu myśleć o tym, co zjeść na jakiś konkretny posiłek, co sobie przygotuję na drugie śniadanie, co na obiad, co na podwieczorek, a co na kolację. I już wieczorem myślałam, co zjeść rano. To jest po prostu chore, błędne koło, przez które cały czas myślimy o jedzeniu. Także no, najlepszym sposobem jest po prostu sobie znaleźć jakieś zajęcie, rozwinąć sobie jakąś pasję, poszukać sobie jakiegoś zainteresowania. Coś, co po prostu pozwoli Wam oderwać myśli. No i Jezu, mój mąż chyba już piąty raz kichnął, no. <laughs> I co do ruchu. No ja na przykład w ciąży nie ruszałam się za bardzo, bo miałam zakaz poruszania się, że tak powiem, jakiegoś większego, bo miałam zagrożenie poronieniem. I wystarczyły mi tak naprawdę spacery. W ogóle spacer to jest tak naturalna czynność dla naszego życia, a tak niedoceniona. My się tam katujemy na tych siłowniach, ja też się katowałam, jeździmy tam na tych rowerkach godzinami, a tak naprawdę nasz organizm potrzebuje tego, żeby chodzić. Jesteśmy zaprogramowani do ruchu. Chodzimy, przemieszczamy się i to jest dla nas naturalne, więc znajdowanie sobie takich różnych dziwnych sportów, które bardzo obciążają nasze stawy. No, sport to do końca nie jest zdrowie i o tym wiedzą wszyscy sportowcy. I po prostu wystarczy, że raz dziennie albo dwa razy dziennie przejdziemy się po pół godzinki, łącznie godzina i to jest naprawdę super ruch dla naszego organizmu i naprawdę wierzcie mi, ja teraz nie ćwiczę i nie stosuję jakichś super diet, nie myślę wręcz w ogóle o jedzeniu, tylko słucham maksymalnie swojego organizmu i teraz wyglądam najlepiej. I żadne diety wegańskie, i żadne diety ketogeniczne, diety Dukana, nic tak na mnie dobrze nie wpłynęło, jak to, że mam teraz jakby zdrową głowę, czyli tutaj wszystko się zaczyna. Przestałam się martwić tym, czy jak dodam do tej sałatki trochę więcej oliwy, to czy nie przytyję, czy tego sera nie dodam więcej, to czy nie przytyję. I to jest nawet takie dla mnie dziwne, bo na początku czułam taką trochę utratę kontroli, że o Boże, za dużo, za dużo, nie, nie, nie. Ale teraz zauważyłam, że jem co chcę i jakoś tak się to wszystko dzieje, że nie wiem, że to po prostu się spala. Może też jest to, że jak mam teraz małe dziecko, no to wiecie, no dziecko wymaga jednak tego, że cały dzień się przy nim chodzi. Może to jest ta dodatkowa dawka ruchu. Ale nie wiem, nie do końca bym się tutaj tego upatrywała. Bardziej właśnie widzę to w tym, że mam taką czystą głowę. Także jeżeli, nie wiem, nie chcę teraz tutaj żadnego cringe'u zrobić, wiecie, bo są osoby, które mają zaburzenia odżywiania i na nich takie treści źle działają. Mam nadzieję, że w żaden sposób na nie źle nie wpłynę. Chciałam po prostu tylko powiedzieć, że głowa jest najważniejsza. I po prostu pozbyć się takiego myślenia, że jakieś jedzenie nam szkodzi No ale też nie stwarzać sobie takich okazji, żeby się, wiecie, gdzieś tam obżerać. No nie kupujcie sobie słodyczy, jeżeli nie chcecie ich jeść. Pijcie duże ilości wody. Polubcie się z naturalnym ruchem, jakim są spacery. Zresztą kobiety, tu Wam też powiem z mojej perspektywy. Ja kiedyś, no, chodziłam na jakieś ciężkie zajęcia, jakieś crossfity, dźwiganie ciężarów. No i jak zaszłam w ciążę, no to przy kichnięciu niestety tutaj te mięśnie dna miednicy są bardzo ważne, a podnoszenie ciężarów, obciążanie się nadmierne niestety może tutaj nam troszkę zrobić krzywdy. Więc kobiety, chciałam do Was zaapelować, że niekoniecznie takie dźwiganie ciężarów jest w porządku, chyba że macie kontrolę gdzieś tutaj, wiecie, jak nad tym pracować. Nie wiem, byłyście na przykład u fizjoterapeutki uroginekologicznej i ona Wam powiedziała, jak możecie pracować z tymi mięśniami, no to okej. No ale miejcie gdzieś tam to w głowie, że jak chcecie zajść w ciążę i później na przykład jak już urodzicie dziecko, no to jeszcze bardziej się wszystko rozluźnia. Tutaj trzeba nad tym pracować i nie przeciążać się. Polubić po prostu naturalny ruch na świeżym powietrzu. W ogóle my teraz tak mało czasu spędzamy na świeżym powietrzu, że to jest naprawdę bardzo szkodliwe dla nas i my siedzimy cały dzień w biurze, a później idziemy jeszcze posiedzieć sobie w klimatyzowanej siłowni. I brakuje nam po prostu tego ruchu na świeżym powietrzu, który nie tylko dobrze wpływa na dotlenienie naszego całego ciała, ale też dobrze właśnie wpływa na naszą skórę, na naszą cerę. Także ja nie będę tutaj propagować jakichś nie wiadomo jakich, wiecie, diet, jakichś wymagań względem siebie, jakiegoś hardkorowego sportu, tylko właśnie naturalne podejście do żywienia i naturalne podejście do ruchu. Dobra, takie trochę lelum po lelum wyszło z tego filmiku, ale pytacie mnie o to, jak zgubiłam te moje ostatnie kilogramy. Także odpowiadam Wam. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć na ten temat, to oczywiście zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać o swoich doświadczeniach na temat diety. No i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!